Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.
Tylko szybko, Geralt. Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Halo, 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 cześć siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie moi widzowie w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin 3 Dziki Zgon, a w dzisiejszym odcinku kontynuacja poprzedniego odcinka, czyli Słoneczny Kamień. Teraz musimy pogadać z Yennefer, więc lecimy do niej, ponieważ dowiedzieliśmy się, gdzie może się znajdować ten kamień w jakiejś tam jaskini.
A tak, wyłowiłem jednego, co na desce dryfował.
Wolę sprawdzić to teraz, niż potem cały czas się zastanawiać, czy nie wbije mi noża w plecy.
Obiecał złoty pierścień, jeśli odstawię go na ląd.
Wygląda mi to na lekką manię prześladowczą.
I co? Zlitowałeś się?
Nie musisz z nami iść.
Wiesz przecież, że nie można odmówić rozbitkowi.
Wcale nie zamierzałam.
Ale jak już był na brzegu, to derżnąłem mu gardło.
Wybieracie się gdzieś?
Ciri mówi, że jest na Skellige miejsce, któremu powinniśmy się przyjrzeć. Najwyraźniej Avallac'h coś przed nami ukrywa.
Kiedy byliśmy razem na wyspach, Avallac'h wspominał coś o jakimś laboratorium. Miał się tam teleportować na chwilę, żeby coś zabrać i nie chciał mnie wziąć ze sobą. Dziwnie się wtedy zachowywał.
To chyba dosyć podejrzane, nie uważasz?
Masz rację. No i co, chcecie po prostu się tam zakraść i pomyszkować?
Tak. Pójdziesz z nami?
No, dobrze. Gdzie to jest?
Na małej wyspie między Undvik a Spikeroog.
No to nam raczej nie po drodze. Właśnie się dowiedziałem, że kamienia słonecznego powinniśmy szukać w grocie na Ard Skellig od strony morza. Będę tam potrzebował magicznego wsparcia.
Idźcie do tego laboratorium, a ja rozejrzę się na Ard Skellig. Dołączysz do mnie później.
Doprawdy? Filipa, przecież przed chwilą mówiłaś, że nie przyzwyczaiłaś się jeszcze do magicznej symulacji wzroku.
Tak mówiłam?
Już zapomniałam, jaka jest irytująca. Chodź, Ciri. Poczekamy na ciebie na miejscu.
Karwa kawka. Jak zwykle. Oni teleport, a ty Wiedźmin zapierdalaj sobie tam z buta, nie?
Nie było łatwo lodowego giganta ubić, co?
Zapierdzielaj sobie z buta tam, czy tam płotką, obojętnie, nie? Ale my ciebie nie chcemy, nie? Fajnie, fajnie. O, Geralt połowę swojego życia chyba stracił na tych podróżach. A mógłby po prostu tak szach, prast i być, nie? Teleporcikiem.
Tak, Geralt?
O, możemy sobie z nim porozmawiać, fajnie.
Co z Margaritą?
Udało mi się przyspieszyć proces regeneracji tkanek. Czuję się już dużo lepiej. Właściwie to im szybciej ściągniemy tu Eredina, tym lepiej, bo te twoje czarodziejki niedługo zaczną ze sobą walczyć.
Wygląda na to, że Ciri już wkrótce nie będzie potrzebowała twojej pomocy.
Ani twojej.
Zgadza się. Będzie mogła robić, co zechce. I ja ją w tym wesprę. A ty? Jesteś gotów dać jej wreszcie żyć własnym życiem?
Do niczego jej nie zmuszę, jeśli o to pytasz.
Uroczy ten wasz świat. Można się zakochać. Powiedz mi, jak wy to robicie? Gracie tu sobie na flecikach, malujecie landszafty z jednorożcem na rykowisku, stawiacie wieżyczki rzeźbione w różne esy floresy? A potem nas mordujecie? Bez mrugnięcia okiem? Bez wyrzutów sumienia? Jak?
A czy ludzie mają wyrzuty sumienia, gdy zabijają elfy Ensid, krasnoludy, driady? Jesteśmy tacy sami, bo równie gorąco wierzymy, że inni są gorsi od nas.
Powiedz coś więcej o tym Karantirze. Dobrze go znasz?
Czy go znam? Ja go wyhodowałem.
Chyba wychowałeś.
Nie, Geralt. Zacząłem go kształtować na długo przed tym, zanim się urodził. Całe wieki kojarzyłem w pary elfy, które przejawiały szczególne zdolności, które potrafiły manipulować czasem i przestrzenią. Efektem tych starań jest właśnie Karantir. Złote dziecko. Złote dziecko, które wyrosło na zbrodniarza.
No nieźle.
Kiedy spotkałeś Ciri po raz pierwszy, uwięziłeś ją. Teraz ją chronisz, walcząc przeciw swoim. Niezła wolta.
Po pierwsze, nie uwięziłem jej. Sama mnie znalazła. Takie było jej przeznaczenie.
Pewnie. Przejdźmy lepiej do po drugie. Czemu jej pomagasz?
Bo jest niebezpieczna. Śmiertelnie niebezpieczna. Ty widzisz w niej człowieka, uczennicę, może nawet córkę. Ja widzę starszą krew. Siłę, która może zniszczyć świat, którą za wszelką cenę trzeba trzymać z dala od pijanego władzą Eredina. Działamy z różnych pobudek, przyznaję. Mimo to mamy wspólny cel, więc dobrze by było, gdybyś mi zaufał, albo chociaż spróbował.
Tia.
Bywaj.
O.
Tak, Geralt?
Jak sobie radzisz?
Cóż, dla wszystkich to będzie trudna przeprawa.
Wiesz, że nie o to pytam.
A co mam ci powiedzieć? Przecież wiedziałam, że ty i Yennefer, że zawsze będziecie do siebie wracać. Beznadziejna sprawa.
Chyba tak, ale nie chciałbym, żebyś...
Nie przeciągajmy tego, dobrze? Nie chcę się teraz rozpraszać.
Rozumiem.
Bywaj.
Oj, Triss, Triss, przepraszam, ale tak wyszło. Zawsze ciebie wybierałem. A Margarita? O, nie ma Margarity. Margarita gdzieś się schowała pod pokładem. Dobra. Udaj się na wyspę, na której znajduje się laboratorium Avallac'ha. Dobra. No to udajemy się na tą wyspę. Czy my już tam kiedyś nie byliśmy? Kurczę, my gdzieś tam byliśmy, nie? Gdzie ten Avallac'h był? Kurka wodna. To chyba z Keirą byliśmy tam. Z tego co pamiętam. No to teleportujemy się. No właśnie, i my tu byliśmy już. No to wejdźmy. Tam też byliśmy już.
Skoro wejście jest tak dobrze zabezpieczone, na pewno znajdziemy tam coś ciekawego.
Ta, i oni wstaną.
Inkluzja Atlana Kerka powinna zadziałać. Pamiętasz jeszcze to zaklęcie?
Pamiętam, jak mnie uczyłaś. I pomyśleć, że uważałam cię w tamtych czasach za apodyktyczną zimną jędzę.
No, no, tylko mi się tu nie rozczulaj.
I co? Znalazłyście już coś stosownie obciążającego?
Póki co nie możemy otworzyć drzwi.
To skomplikowana magiczna blokada. Spróbujmy. Getarligen!
Obudziliśmy strażnika.
Haha, wiedziałem, kurde, że to się obudzi, nie?
Złamać tę barierę!
Pyk, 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 dawaj groma. O, ty skurczybyku jeden. Pyk, nie, pyk, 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 dawaj! Ciri, dawaj go, pyk, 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 pyk. Leży. Jeszcze jeden jest tutaj, Cirillo. Czy ten już nie wstanie? Oj, ten chyba nie wstanie. Albo ten wstanie, jak będziemy wracać. <laughs> Po prostu.
Chodźmy.
Karwa, kawka. Dobra, wchodzimy. Ja wezmę dziewczyny latarkę, nie? Nie dziękujcie.
Nie wygląda jak laboratorium. Całkiem tu przytulnie.
To o niczym nie świadczy. Rozejrzyjmy się.
To chyba jednak trochę wredne grzebać mu w papierach.
Sama chciałaś tu przyjść, moja droga.
To chyba portret Ciri.
Nie, to nie ja. Nie ma blizny.
To na pewno ty. Dobrze uchwycone. Jesteś pewna, że Avallac'h interesuje się tobą tylko z powodu twoich zdolności?
Bardzo śmieszne.
No, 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 Cirilla, jaka pięknaś. Dobra, sprawdźmy, co on tutaj ma ciekawego. Co jest, co tu znalazłeś? Ale poczekaj chwilę, kurczę. Najpierw ja. Jakieś papiry. Nie chcę mi się tego czytać. Tutaj co mamy?
Nie wiedziałem, że lubi słodycze.
A, to są jakieś słodycze. Nieźle. Tutaj co mamy?
Czuję się, jakbym mu wszedł do sypialni.
Dobra, jakaś szczota. Tam dalej mógłbym iść. Ale najpierw zbadajmy wiedźmińskimi zmysłami, a potem pogadamy sobie z Yennefer.
Jen!
Dobra, wypadało jednak najpierw pogadać z Yennefer. Ups.
Drzewo genealogiczne N, Hen i Her, starszej krwi, od Lary Dorren.
Aż do mnie. Nigdy nie pokazywałaś mi pełnej wersji. Nie wiedziałam, że Widemont z Aedirn też był moim przodkiem. To ten, który miał zwyczaj karać swoje córki rozżarzonym pogrzebaczem, czy ten, który kazał oślepić własnego ojca?
Ten od córek. Pełnej wersji nawet ja nie znałam. Wygląda na to, że Avallac'h przebadał wszystkie linie genu Lary, nawet te, które my uznaliśmy za nieaktywne.
Tylko badał? Z tego co pamiętam, nasi czarodzieje i czarodziejki nie ograniczali się do obserwacji poczynań potomków Lary.
Nie sądzę, aby udało nam się dowiedzieć, na ile elfy ingerowały w mutację genu.
Czy ty miałaś coś wspólnego z tym, o czym mówił Geralt? Ci ludzcy czarodzieje...
Oczywiście, że nie.
No, no, no.
Przejrzyjmy jego notatki.
Bogowie! Pracował nad tym prawie 200 lat. To on jako pierwszy badał gen Lary. Falka? Tu są zapiski o Ciri. Ale dopiero później robi się ciekawie. Próbował uzyskać podobną mieszankę genów jak u Ciri, ale z pominięciem ludzkiej linii.
Czyli co? Mam się tu rozejrzeć za wielkimi słojami z moim rodzeństwem?
Nie bądź głupia. Tak daleko nigdy nie udało mu się zajść. Wszystkie jego eksperymenty były nieudane. Jesteś wyjątkowa.
I dlatego mamy teraz na głowie dziki gon. Rozejrzyjmy się. Może znajdziemy jeszcze coś ciekawego.
Kurczę, i tam mam pewnie ten, nie? A nie. Pan z Yennefer. Jednak nie. Uff, to dobrze.
Przekonamy się, co tak naprawdę planuje Avallac'h.
Może to jednak był zły pomysł.
Aj tam, aj tam.
Może to jednak był zły pomysł.
Aj tam, aj tam, głupoty gadasz. Co my tu mamy ciekawego jeszcze? Tutaj jakaś ten, no, pasta alchemiczna. Ciekawy po co.
Elfy znają się na perfumach.
O, stary elf.
Ktoś tu jest, za drzwiami.
Zwykłe lustro. Bardziej bym się spodziewał ukrytego portalu.
Z pewnością. Coś tu mamy. Sprawdźmy. Ty, rzeczywiście.
Jak udało wam się tu wejść?
Kim jesteś?
Nie twoja sprawa. Wynoście się stąd.
Ty jesteś... Pamiętam cię z Tirnalia.
Niebywałe. Myślałam, że dla was wszystkie elfy wyglądają tak samo. Jeśli szukasz Avallac'ha, tu go nie ma.
Wiem.
I przyszłaś tu mimo to? Chcesz go szpiegować? Nie dość się stara, żeby cię chronić za każdym razem, kiedy zrobisz coś głupiego.
A co ty możesz o tym wiedzieć?
Całkiem sporo. Dużo o tobie mówi.
Na przykład co?
Nie rozumiem, jak mógł dopatrzyć się w tobie rysów Lary. To tak jakby próbować pić wodę z brudnej kałuży. Ale domyślam się, że to mu jakoś ułatwia wypełnienie zadania.
Jakiego zadania?
Myślisz, że zadaje się z tobą dla przyjemności? Nawet mnie na twój widok robi się niedobrze.
Niesamowite, że takim jak ty ciągle się wydaje, że jesteście w czymkolwiek lepsi od ludzi.
Ona nie jest człowiekiem, tylko zwyrodniałym mieszańcem. To takie upokarzające, że musimy posługiwać się czymś takim.
Jeszcze jedno słowo i...
I co? Nie zmienisz tego. Niech robi swoje. To Avallac'h wreszcie będzie mógł się od niej uwolnić.
Skoro aż tak mnie nienawidzi, czemu nie powiedział mi tego w twarz?
Avallac'h jest dla ciebie aż tak ważny?
A co to ma do rzeczy? Jeśli tak mną gardzą, to niech dadzą mi spokój.
Ciri.
No co? Boisz się, że zaraz tu wszystko porozwalam jak w Kaer Morhen? Szkoda, że nie mogę tego zrobić na zawołanie, bo mam wielką ochotę. No, teraz lepiej. Chodźmy stąd.
<laughs> Niezła fotka. Nie wiem, czy to był dobry, czy to był zły wybór, ale kit z tym. Dobra, lecimy.
Przekonamy się, co tak naprawdę planuje Avallac'h.
No, przekonamy się i to dość szybko. Tak mi się wydaje. Co my tutaj mamy dalej? Cirilla.
Musimy od razu wracać na statek?
Chcesz tu coś jeszcze zobaczyć?
Nie tutaj, na Hindarsfjall. Poznałam w Lofoten takiego chłopaka, Skiala, i chciałabym... O co chodzi?
Ciri. On nie żyje.
Dziki gon? Wszyscy? Nikt nie przeżył?
Skial zginął później.
Jesteś pewna, że to był on? Poznałaś go?
Byłam tam i widziałam jego ciało.
Pójdziesz ze mną na jego grób? Chciałabym się chociaż pożegnać.
Nie!
Pójdę z tobą.
Dzięki. Możesz nas przeteleportować na Hindarsfjall?
Mogę.
Ruszajmy.
Tylko wracajcie szybko, dobrze?
Mhm. Do zobaczenia.
Rozejrzyjmy się. To powinien być w miarę świeży grób.
Dzięki, że przyszedłeś tu ze mną. Nie znoszę chodzić po cmentarzach, zwłaszcza sama.
Też nie lubię cmentarzy.
Czemu?
Kojarzą mi się z pracą. Nigdy nie byłem na cmentarzu, żeby po prostu odwiedzić czyjś grób. Zawsze poluję na gule albo inne zgnilce.
Wiesz, chyba wolałabym tu przyjść z wiedźmińskim zleceniem. Lasse syn Njorda. Olaf syn Ove. Inge, córka Trotnira. Cholera, nie ma go tu. Nie ma grobu Skiala. Geralt, nie wyjadę stąd, póki go nie pochowam. Pomyśl, co mogło stać się z ciałem.
Nie spalili go. Tak chowa się królów i bohaterów. No i wątpię, żeby zostawili go w ogrodzie.
Sukinsyny.
Co?
Tu pod wsią jest taki rów, gdzie wrzuca się owce padłe na pryszczyce. W nocy kraby objadają je do kości.
Co wy tu robicie?
To, co wy powinniście byli zrobić dawno temu. Grzebiemy Skiala.
Grzebiecie tchórza, wbrew temu, co postanowili starsi. Odejdźcie stąd! To wbrew prawu!
Nie podnoś głosu, bo zaraz trzeba będzie kopać drugi grób.
Jak możecie go bronić?
Miejsce tchórza jest w rowie.
Skial uratował wam życie. To mnie szukał dziki gon. Gdyby Skial mnie wtedy nie wyprowadził, z Lofoten nic by nie zostało.
Czego niby upiory miałyby chcieć od byle dziewki, która...
Nie jestem byle dziewką. A jeśli ktoś choćby tknie ten grób, przekonacie się o tym.
Mogiły nikt nie ruszy. Jedyne, co starsi każą surowiej niż ucieczkę z pola bitwy, to niszczenie grobów. A to, co mówiłaś, nie wiem, prawda to czy nie. Niech Skiala sądzą bogowie.
Dobrze, że tu przyjechaliśmy. Nawet nie wiesz, jak strasznie mnie to gryzło.
Przynajmniej nie będą go opluwać po śmierci.
Zbierajmy się.
Wracajmy na statek.
Mhm.
No, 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 ta Cyrilla ma parę w łapach. Oj, ma. Mu gwiznęła jak nic, kurczę blade.
Masz chwilę?
Jasne.
Dobra, pogadajmy sobie jeszcze z nią.
Po tym, jak zostawiłaś mnie i Yen na Wyspie Jabłoni, co się właściwie z tobą działo?
Podróżowałam przez czas, przestrzeń, różne wymiary. Widziałam domy ze szkła, biegałam z jednorożcami po krańcu świata. Mieszkałam nawet w podwodnym królestwie.
Wolność. Zawsze lubiłaś jej smak.
Dalej lubię.
To czemu wróciłaś?
Bo się nią zachłysnęłam. Kiedy wszystko jest w zasięgu ręki, nagle staje się mniej kuszące.
Jak to jest podróżować między światami?
Przyjemnie.
To trudne?
Z początku było, ale z czasem stało się oczywiste jak jazda konna.
Założę się, że wielu czarodziejów chciałoby się tego nauczyć.
Pewnie tak, ale Avallac'h twierdzi, że nie mają odpowiedniej wiedzy ani umiejętności. On sam uczył się tego 400 lat, a i tak umie tylko wykrywać istniejące portale i przenosić się przez nie. Ja mogę iść gdzie chcę i kiedy chcę.
Wiesz, chcę cię poprosić o radę w sprawie Yennefer.
Dobra, dajesz.
No więc chciałbym ją gdzieś zabrać, jak już będzie po wszystkim. W jakieś ładne miejsce, gdzie odpoczniemy. Tyle podróżowałaś, dobrze ją znasz. Może masz jakiś pomysł? Ja zastanawiałem się nad Spalną albo Dol Blathanna.
Pojedź z nią do pierwszego lepszego zajazdu, zapłać za miesiąc z góry i wywieź tabliczkę, nie przeszkadzać.
Tak po prostu?
Tak po prostu.
Jak to się dzieje, że Eredin potrafi cię zlokalizować?
Kiedy przenoszę się ze świata do świata, wywołuję jakby falę, którą może wyczuć ktoś odpowiednio wyszkolony. Tak przynajmniej twierdzi Avallac'h i on też to potrafi.
Czyli w zasadzie nie powinnaś korzystać ze swojej mocy.
Na szczęście to działa tylko na długich dystansach. Kiedy przenoszę się na małe odległości, zakłócenia są praktycznie niezauważalne.
Muszę lecieć.
Dobra, potem pogadamy.
Okej.
Nie precz się tak, mnie nie przestraszysz.
Mnie też nie przestraszysz.
Rozejrzeliśmy się trochę po twoim laboratorium.
Nie wątpię. A po co tam w ogóle poszliście? Nie wystarczyło mnie zapytać?
A ty byś nam wszystko opowiedział o zabawianiu się genem starszej krwi?
Nie zataiłem przed wami niczego, co mogłoby być przydatne w walce z Eredinem. A co do starszej krwi, wszyscy zdajecie sobie sprawę, że Ciri jest wyjątkowa. Ja po prostu jako jedyny wiem, jak bardzo.
A może po prostu masz na jej punkcie obsesję?
Ja?
Geralt?
Zaczęliśmy rozmawiać o przeszłości i...
I nie dokończyliśmy.
A, to już gadaliśmy.
Dzięki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Geralt?
Jeszcze tam mieliśmy drugą kwestię. A, nie, dobra. To już wszystko.
Dzięki.
Avallac'h, masz coś nowego? Dla mnie?
Tak, Geralt?
Ty już nic.
Bywaj.
A Avallac'h po tym jak mu...
Tak, Geralt?
O, jest.
Byliśmy w twoim laboratorium.
Mam nadzieję, że nie narobiliście tam bałaganu.
Nie wspomniałeś, że to dzięki tobie elfy NL tak dobrze znają możliwości Ciri.
Nie wspominałem o wielu rzeczach, które w tej chwili nie mają już znaczenia.
To, że manipulowałeś genem starszej krwi, jest bez znaczenia?
Prowadziłem te badania, żeby chronić Ciri i wszystkich, w których żyłach płynie krew Lary Dorren.
Ha. Spotkaliśmy kogoś w laboratorium.
Spotkaliśmy kogoś w twoim laboratorium.
Tak?
Tak, elfkę, która twierdziła, że nienawidzisz Ciri. Jak to się ma do chronienia jej za wszelką cenę?
Nijak. Chyba nie oczekujesz, że będę teraz zwierzać ci się z moich uczuć.
Bywaj.
Heh.
Tak, Geralt?
O.
Bywaj.
Mogliśmy go spytać o coś innego. No ale trudno, spytaliśmy go o to po prostu. O tej... Wróć. O tą elfkę. No dobra, myślę, że to na tyle byłoby w tym odcineczku, więc ja niestety, ale żegnam się już z wami. Siemanderko, trzymajcie strzałeczka, do następnego, pa pa. Żółwiczek dla was.